Wszystkim z tej strony Góral Poszukiwacz. Zmierzamy właśnie, zaraz wam pokażę. Zmierzamy właśnie w stronę młyna. Starego młyna. Zobaczcie. O, tutaj. O, o. Widzicie go tu? O, tu jest. Stary młyn. Wiadomo, że ta mapka jest jeszcze troszeczkę niedokładna, a one, on jest dokładnie tu. Także mykam, jeszcze kawałeczek mi został. Zobaczymy, czy coś tutaj wyhaczymy. Tam gdzie młyn, tam kasa. <laughs> No, nowe rękawiczki, bo tamte się już rozwaliły. Firma Site. Super. Miałem chyba je z rok i puściły tu. Dobra. Chyba mam fajną znajdkę. Zobaczcie. Tu. To mamy. Jak myślicie, co to może być? Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Z brązu. Fajne. Dobra, idziemy dalej. Przed burzą znowu, bo znowu burza idzie. Mam chyba piękny krzyżyk. Zobaczcie. Tu. O. No, krzyżyk. osiemnasty dziewiętnasty wiek. Ładniutki. Wyczyszczę sobie go ładnie, to na filmiku będziecie mieć go pokazanego, oczyszczonego. Ale naprawdę ładny. Zobaczcie. osiemnasty dziewiętnasty wiek, na pewno. Dobra, zobaczcie, jaka burza idzie.
Zobaczcie, jaki dziwny przedmiot załowił. Niby guzik, niby nie guzik. Nie wiem. To fajny. Dobra. No moi drodzy, powiem wam, że zmieniłem sobie program z głębokiego na mono, bo tu jest żelazo na żelazie i zaczynają mi same monety wychodzić. Zobaczcie. Tu. Oficjalnie. Co to mamy? No, chyba halerzyk. Jedyneczka chyba. To z takich monet już nie będę wam robił. Takich monet już wam nie będę robił zbliżenia, bo to... No, jedyneczka. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Dwójka. Ale sam fakt, że zmienienie programu, zobaczcie, zmienienie programu powoduje, że gdzie myślałem, że na polu nie ma nic, zaczynają wychodzić same, same monetki. Nie do wiary. Dobra, idziemy dalej. Kolejna moneta tutaj na tym polu. Blisko tego właśnie młyna. Zobaczcie. Tu. To mamy. No, chyba międzywojenka. No, pięć groszy. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie. No, ładne pięć groszy. Który rok? trzydziesty czwarty. <laughs> Tym chyba tak dobrze nie przeczyszczę, żebyście widzieli. No, coś tu widać. pięć groszy. Na filmiku wam, wam pokażę tą monetkę, który to rok. No i moi drodzy, tydzień temu mnie burza wygoniła. No i teraz znowu mnie wygoniła. Zobaczcie, jaka burza. Ale lało przedtem. Musiałem uciekać stamtąd. A tu jakie pola, zobaczcie, jakie fajne.
No i moi drodzy, no i chyba mam guzika. Ładnego, takiego malutkiego. Zobaczcie. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie. Zobaczcie, jaki piękny guziczek. Na filmiku wam go pokażę, oczyszczonego. Jak znajdę opis tego guziczka, to wam na filmie pokażę. Nie wiem, co to za guzik na dzień dzisiejszy. Trzeba go będzie ładnie oczyścić dopiero i jakichś informacji poszukać o nim. A ja co? Lasu jeszcze trochę jest, czasu trochę mam, więc lecimy. No i sygnał bardzo taki cichutki, coś małego na pięćdziesiąt osiem. No, takie. Lubię te pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, bo to mogą być te monetki takie średniowieczne. pięćdziesiąt dziewięć, o, pięćdziesiąt osiem, dobra, kopnijmy, zobaczymy. Bardzo cieniutki, delikatny dźwięk i monetka, zobaczcie. Tu. A, tutaj. Mm. Zrobię wam zbliżenie. No i pięć groszy. Zobaczcie, jaki dość ładny stan. Rok trzydziesty, o, trzydziesty ósmy. I kolejny piękny sygnał, zobaczcie, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć. Ła! dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt. No, sam jestem ciekawy, co to jest. Dobra, sprawdźmy. Myślałem, że moneta, ale nie moneta. Coś dużego z mosiądzu. Wykopiemy to raz. Zrobię wam zbliżenie. No i piękna, stara zapalniczka. No pewnie za czasów Austro-Węgier. No. Ciekawa. Zapalniczka, najprawdopodobniej Austro-Węgry na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, bo oni takich używali. Chyba że się mylę. Ale tak czy siak, znalezisko piękne. Dobra, idziemy dalej.
I następny fajny, fajny sygnał, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć. Ale bije czyściutko. Dobra, sprawdźmy. No i moi drodzy, jak się nie mylę, kolejna moneta. Piękny sygnał, delikatny, głęboki. I zobaczcie, gdzie monetka. Patrzcie się, jak głęboko. To mamy? Hmm. Jakiś staruszek chyba. O, chyba jedynka. Czekajcie, zrobimy zbliżenie. I mamy jedyneczkę. tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty. Stan nawet, nawet. Tu ta strona chyba gorsza, ta chyba lepsza trochę. No, także kolejna, kolejna monetka z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego. Jedyneczka austro-węgierska. Szkoda, że nie jakaś Rzymka, no ale to też cieszy. Dobra, idziemy dalej. Więc tak się prezentuje dzisiejszy dzień. Jedna godzinka na kopaniu. Troszeczkę monet jest, zapalniczka austro-węgierska jest. Więc co, ja takimi widokami ładnymi się z wami żegnam. Jest południe, więc życzę wam miłego dnia. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Więc trzymajcie się i hej.